Manko, to znowu ja. Tak, wiem bardzo, ale to bardzo dawno nie było odcinków, bo no po prostu nie chciało mi się nagrywać. No, w sumie nie to, że mi się nie chciało, tylko nie miałam czasu. Gramy sobie dzisiaj w Roblox. No dobra, znalazłem jakieś osoby takie. Nie wiem, no już zaczęłam, no to muszę je skończyć. Chyba ten odcinek będzie podzielony na odcinki.
Tylko pięć
Ej.
Opony, tyle nagród. Go Desperado.
Ej, co jest? No dobra, teraz lecimy.
Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxira. Na program zaprasza sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil. Lotnisko Rzemieślnicze.
I co jest?
Co roku służby graniczne zatrzymują ponad tonę żywności pochodzenia zwierzęcego, naruszającej normy sanitarne.
Co jest?
Cześć, skąd przyjechałeś?
Mam tylko pięć żyć, teraz mam cztery.
Z Nigerii. Żartujecie? Tak. Co wiecie? Jeżdżę raz w roku, rzeczy osobiste. Sprawdzimy bagaż. Postaw to tutaj. Na żywność mięso ryby.
Trzy. Jak mi się skończą, to robię kolejny odcinek i nie mogę ten.
Mogę zapytać?
No. Jak to już trzydzieści osiem?
Brak smaku, ale za to do pełna. W ostatnim roku w Nigerii wykryto ponad dwadzieścia przypadków odpalowych. Suszona ryba. Trzymamy ją w zamrażarce. Wiem, ale co to jest?
Ojo. No dobra, skończyłam gierkę X D.
Suszone
Później jeszcze ten.
Co to? Suszone warzywa.
Znajdę jakąś inną, ale to już jutro będzie odcinek.
Wyroby wytwórnia zakończone certyfikat.
Bajo jajo.